Dzień dobry, witam serdecznie. Tak krótkie wideo do sprzedania Peugeot 508 1.6 EHDI o mocy 115 koni. 84 kW, nie wiem, czy dokładnie powiedziałem, że 115, no ale to mam nadzieję, że tam można sobie przeliczyć. 84 kW. W takiej fajnej konfiguracji koloru zewnętrznego i wewnętrznego, bo tutaj on jest bardzo taki jasno-błękitny i w środku te jasno-błękitne wszystkie takie właśnie inkrustacje też są. Błękitne jest też, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, podsufitka tutaj cała to jest zamknięte, otwarty teraz panorama, ale ten tak samo zasłonię za chwilę na filmie tutaj i to jest właśnie też jasno-niebieskie, więc bardzo fajnie to wszystko gra. Auto z przebiegiem, już zaraz mówimy, najpierw zegarki przekręcimy, 248 800, ale naprawdę w dobrym stanie. Rocznik jeszcze auta może podam, to jest 2012. Technicznie w świetnym stanie, wizualnie z normalnymi śladami użytkowania, ale też bardzo, bardzo, bardzo ładny samochód. No i co będziemy odpalać go, bo co tam tu dużo, dużo mówić. Naprawdę wyposażenie jest sporo. No tutaj ta multifunkcyjna kierownica, no tutaj mega dużo tu sterowane. Może jeszcze o tym wyposażeniu powiem. Dwustrefowa klima, bardzo fajne audio fabryczne, takie tutaj trzymadełka do napojów, klimatyzowany schowek, panorama tutaj na dachu otwierane, tak jak mówiłem. Znaczy odsuwana, bo otwierany dach nie jest, natomiast panorama jest. 4 razy elektryczne szyby, elektryczne lusterka, elektrycznie składane lusterka i podgrzewane jeszcze. No i co ma ciekawego, to Webasto. Webasto, które będzie podgrzewa nam silnik też, więc on się bardzo szybko dogrzewa, jak go odpalimy, to jak benzyniak normalnie bardzo szybko się dogrzewa. A po drugie możemy sobie czasowo, że tak powiem, ustawić na konkretną godzinę, żeby się to Webasto włączyło, tak jak sobie idziemy na przykład do pracy i wsiadamy sobie do ciepłego samochodu z ciepłym silnikiem, z rozgrzanym już tutaj gdzieś tam rozgrzanymi szybami i fajnie wtedy sobie wsiąść do takiego auta, którego nie trzeba skrobać, że tak powiem, i jest już ciepłe, gotowe do jazdy. Tak to wygląda to właśnie Webasto, które tutaj tam gdzieś tutaj z boczku jest ten jego sygnalizator. To się programuje na zegarach, że tak powiem. Ale kurczę, już jest długo ten film, więc odpalamy maszynę, tak żeby to było wszystko widać. No właśnie gdzieś tu w tych konfiguracjach jest to ogrzewanie wstępne, to się nazywa. No i tutaj sobie możemy tam w parametrach, czy natychmiast, czy właśnie godziny jakby godziny tego
Coś tam pewnie powie, że coś się wydarzyło w chłopakach. Dobra, to zaraz wszystkiego się dowiemy.
Tego ogrzewania nastawić.
Do 16:30 wracamy oczywiście wtedy
No jak tak właśnie grzebię tutaj, to nie mogę się skoncentrować na gadaniu, więc może bardziej na gadaniu
Ciekawa informacja. Niemieckie prawo okazuje się od dawna jest stworzone tak, że można tam wyrzucić ładowania prywatnego sprzętu w pracy.
się skoncentruję. To jest tak tutaj rozbudowany komputer pokładowy, wiadomo.
Ale czyli co, na przykład żygać żygówką, gorącego
Samochodzik bardzo cichy w środku, bardzo dobrze wyciszony. Tutaj w ogóle nie słychać, że mamy diesla. W ogóle ten dieselek pięknie pracuje, ten 1.6 HDI. No, ja do tych silników mam przekonanie, odkąd były 1.6 HDI, te zwykłe 90 nawet konne, to są bardzo, bardzo, bardzo dobre motory. Tutaj jest suchuteńki, nawet deku wycieku tutaj z tego silnika nie ma. Pracuje super, ładnie, cicho, bez żadnych klekotów. Wnętrze jest też zadbane. Z tym, że tutaj już będzie troszeczkę mokro jakby tutaj pod moimi nogami, no bo dzisiaj o, taka pogoda jak widać, czyli taka klapowata trochę. Ale mówię, no tak jak tutaj widać, to czy tam fotele, czy drugi fotel, czy kierownica, tutaj jest ta panoramka, możemy ją zamknąć, to też, żeby widać było, że działa, to ją tutaj sobie zamkniemy, już sobie tam płynie ten, o, właśnie ta elektryczna zasuwa. To się wszystko zasuwa, no to co mogę, to pokażę, może będzie dłuższy ten film, ale trudno. Może sobie otworzymy machę. Dodam tylko, że tu były silikonowane tak jakby te krawędzie, bo ktoś powie, że tutaj zielone jest, a to było jakimś takim silikonem, żeby nie przymarzało, smarowane. Ja tego doczyścić, że tak powiem, nie mogłem. Za to świetnie działa, bo w mróz czy nie mróz to drzwi się otwierają bez żadnego problemu, bo on już tutaj w mroźne dni też stał. Teraz sobie troszeczkę głośniej pogadamy, jak zawsze przy silniku. No motor super, no tutaj z bliska pracuje. Ja tutaj może pokażę. O, olej dopiero co zmieniony. To już jest przeze mnie zmieniony olej. Żeby w tym silniku już nic nie trzeba było robić. Tam jest jeszcze w ogóle bardzo duża dokumentacja serwisowa na to auto, więc jakby będzie tutaj to też na te dokumenty gdzieś tam dla zainteresowanych na pewno udostępnię, bo było i serwisowane za granicą i do samego końca, że tak powiem, do sprowadzenia z Polski do Polski, a potem w Polsce też są faktury na serwis tego auta. Może tak, może ja go wyłączę, bo będzie palił światła mi już teraz. A tak to sobie go obejrzymy na spokojnie z zewnątrz, żeby nie było. I też wewnątrz.
No jak to światło to niestety się odbija na filmie, więc go sobie tutaj zerkniemy, jak wygląda. No kolorek jest super naprawdę. No i tak to autko w skrócie wygląda. Tutaj ta panorama, moja córeczka gdzieś tam w tle, ale robimy wszystko dla ludzi, więc <laughs> myślę, że każdy zrozumie. Tak wygląda bagażnik. No, bagażnik piękny tutaj. Tam gdzieś pod spodem też są jakiś tam druga podłoga, pod tym jest zestaw naprawczy ze wszystkimi akcesoriami, które w tym samochodzie były. Bardzo taki wygodny system składania foteli, gdzie tylko tutaj się za klamkę, może to będzie widać, ciach i już te fotele są złożone. Wyjmujemy roletę i mamy dużą bagażówę. No co, ładne alufelgi z dobrą oponą, z dobrymi oponami, no całorocznymi, to są Goodyeary. No i to chyba wszystko tak z mojej strony, bo już i tak 7 minut ten film trwa, więc bardzo długo. Ja oczywiście zapraszam i zachęcam do odwiedzenia mnie na żywo, do przejechania się tym samochodem, ponieważ moc jest bardzo fajna tego 1.6 HDI, w ogóle to nie odczuwa się, że się ma tylko 1.6 silnik tutaj. Bardzo zrywny, bardzo dynamiczny i bardzo mało palący. To też jest jeszcze jego zaletą. Dziękuję uprzejmie i dziękuję za uwagę i zapraszam do mnie po kupno tego auta.